Cześć. Dzisiaj chciałem Wam zaprezentować głośnik JBL-a, inny niż poprzednie. Jest to, tak jak tu widać, CLIP 3. Dla porównania Go 2. Głośniki muzycznie grają podobnie. Mają tą samą moc, po 3 W muzycznej. Z tym, że CLIP 3 jest wykonany ładniej. Mamy tu taką osłonę, maskownicę głośników, która jest zdejmowalna. W tym tego zdjąć nie można, no, aczkolwiek jakby się uparł, to by zdjął, ale by zniszczył, bo tu jest to wszystko tam na klej, na gorąco jakoś sklejone, a w tym możemy zdjąć, później pokażę. Mamy tu karabinczyk, gdzieś możemy sobie to zaczepić, nawet za szlufkę spodni, gdziekolwiek. Tu jest wyłożone gumą, żeby chyba jakiegoś tam elementu nie podrapać lub ta farba nam się nie zdarła. Z tyłu mamy włącznik Bluetooth, gniazda micro USB i gniazdo wejściowe liniowe z zewnętrznego źródła. Przyciski siły głośności, plus, minus, przycisk play, odbierania rozmów. Głośnik jest w kolorze, to jest chyba niebieski, taki stalowy. Ciężko to określić. Tutaj połączone z czarnym. Widziałem na filmie promocyjnym, widziałem, jak ten głośnik jest zanurzany w wodzie, aczkolwiek ja osobiście bałbym się to robić, ponieważ Ta maskownica jest zdejmowalna. Możemy po prostu sobie tutaj ściągnąć i zobaczyć, jak tutaj to wygląda. Więc nie wiem, czy to faktycznie tak to nam by uszczelniło. Ta siatka tej maskownicy nie przepuszcza wody, co prawda, ale czy to tu nam tak uszczelni? No, jak tu widzimy, to głośnik jest cały, membrana basowa też. Założyć jest łatwiej, bo nie trzeba niczym tam podwadzać. Dobrze docisnąć. Więc mam obawy co do wrzucania tego do wody. I ja bym nie kombinował. Już prędzej bym tego wrzucił do wody. Go. Włączę go. Raz, dwa. Słyszeliśmy charakterystyczny dźwięk. Teraz Bluetooth sygnał. Dłużej. O. Też taki znany sygnał, że tak jak widzimy już tutaj telefon nam złapał. Połączymy się. Aktywny, bateria naładowana. Czyli znaczy akumulator. Akumulator według producenta od 5 do 10 godzin, w zależności jak głośno słuchamy i czego, bo na przykład audiobooków, a muzyki jest to też różnica w poborze prądu z akumulatora. Tu dioda pali nam się na biało, podczas ładowania pali się na czerwono. Gdy ta dioda miga na czerwono, a odtwarzamy muzyczkę, to znaczy, że już akumulator ma poniżej 10% pojemności. Pokażę Wam, jak to wygląda w czasie ładowania. Wykorzystam ten kabelek. Power bank i teraz, jak widać, dioda się pali, ona się pali na czerwono. Tutaj w kamerze widać, że to jest pomarańczowy. Tak ona przekłamuje.
I jak ładujemy, głośnik jest wyłączony, ładujemy, no, ponad 2,5 godziny trzeba chyba ładować, albo i nawet dłużej czasami. Ta dioda zniknie, przestanie się palić, nie będzie się nic spaliło, ani biała, ani czerwona. To znaczy, że jest głośnik w pełni naładowany. On też, jakbyśmy poczekali jakąś chwilę, to by ta dioda zgasła. Ale to by trwało może z 20 minut, no bo głośnik ma, jak widzieliśmy, 100%. Teraz mamy znowu białą. Włączę muzykę. Muzyczkę. A, od początku jedziemy. No. I tu możemy sobie ściszać, zgłośnić. O. No tak, pokazałem już minus ciszej, plus głośniej. Czy trzymamy, czy klikamy, to te przyciski robią tylko siłę głośności. Odpowiadają za tą funkcję. Play raz i dwa razy klikamy, żeby przeskoczyć na kolejny kawałek.
Przycisk ten play, możemy też odebrać rozmowę i zakończyć, odrzucić. Teraz jeszcze test mikrofonu zrobię. Test mikrofonu. Powiem coś do głośnika. O, jak ładnie odnalazł. Powiem coś do głośnika. JBL.
Liar to W Jez.
JBL. Więc odnajduje nam. Powiedziałem, powiem coś do głośnika, to znalazł w Google'ach. Ciekawe. Test mikrofonu mamy. Jeszcze interesuje nas wejście liniowe, które też możemy używać wtedy, kiedy urządzenie nie posiada Bluetooth. To możemy muzykę puszczać przez Tak jak słyszeliśmy, wejście liniowe działa. Tu mamy taką gumową powłoczkę. Ona powoduje, że ten głośnik nam nie będzie jeździł po jakiejś tam śliskiej nawierzchni. To też dobry pomysł.
Uszczelka jest dosyć solidna, żeby tam nam się woda nie wlała. Ale to nie wiem. Może i to sprawdza się. Nie testowałem, nie będę testował. Cóż jeszcze? Głośnik fajnie. Zdaje mi się, że podobnie jak ten. Może troszkę czyściej. Te wysokie tony jakieś takie czystsze. Aczkolwiek to jest takie subiektywne moja ocena. Ale wykonanie jest dużo fajniejsze i praktyczniejsze. Praktyczniejszy jest taki wygląd niespotykany, mało popularny, inny. Powiedziałbym, że oryginalny. Głośnik będzie działał też z telewizorem, tak jak na Flip 3 pokazywałem, ten głośnik również się łączy z telewizorem. Nie będę pokazywał. Odbywa się dokładnie tak samo wyszukiwanie. Jak ktoś chce zobaczyć, to film poprzedni Flip 3. Tam jest to pokazane. Więc to chyba tyle o tym głośniczku. Dzięki.